Laudetur Jezus Chrystus. W lektorium tym razem fragment bardzo ciekawej nowości wydawniczej. Autorem jest Henry Sire, znany zapewne wielu historyk brytyjski, specjalizujący się w historii Kościoła i autor chociażby takiej głośnej publikacji jak Papież Dyktator, oczywiście poświęconej Franciszkowi. Tą nowością książkową jest publikacja Jak feniks z popiołów, historia kryzysów w Kościele. I to jest książka, do której na pewno jeszcze w lektorium będziemy wracać. Natomiast dzisiaj trochę nietypowo, no ale chronologicznie zaczniemy od tego, że przeczytam Państwu fragment ze wstępu, napisanego również przez znanego zapewne wielu spośród Państwa autora, a mianowicie Petera Kwasniewskiego. Fragment, który zacytuję, pochodzi z samego początku słowa wstępnego, ze strony 9 i oczywiście namiar będzie umieszczony w opisie filmu. Kościół doświadczał już kryzysów gorszych niż ten obecny. Prawda czy fałsz? Spośród kilku papieży, którzy flirtowali z herezją, tylko dwóch posunęło się wyraźnie za daleko. Honoriusz i Jan XXII. Honoriusz dopuścił się błędu w zakresie chrystologii. W liście do pewnego biskupa. Został za to pośmiertnie wyklęty i ekskomunikowany jako heretyk przez Sobór Powszechny oraz przez kilku swoich następców. Jan XXII w serii kazań głosił fałszywy pogląd o wizji uszczęśliwiającej. Błąd natychmiast wytknięty przez współczesnych mu teologów, z których część została uznana za buntowników i wtrącona do więzienia. Papież Jan odwołał swój błąd na łożu śmierci, a jego następca, Benedykt XII, niezwłocznie ogłosił bullę zawierającą definicję przeciwną do błędnego stanowiska. Czy zatem ktoś zdrowy na umyśle mógłby w ogóle wpaść na to, żeby katastrofę, jaką pod każdym względem jest pontyfikat Franciszka, porównywać z postępowaniem Honoriusza albo Jana XXII? Owszem, byłoby to jednak jak porównywanie Stalina z niesfornymi skautami. Zwróciłam uwagę na ten fragment, ponieważ ci z Państwa, którzy śledzą mój kanał, mogli sobie przypomnieć taki list, który wystosował pewien kapłan. List dotyczył Fiducia supplicans i między innymi w tymże liście była zawarta treść rozmowy, którą tenże kapłan przeprowadził z biskupem. No i właśnie biskup miał argumentować, że prawda, tam w przeszłości w kościele już się zdarzało tam, że różne rzeczy, prawda, głoszono, a potem to było zmieniane. No więc to jest nawiązanie konkretnie do właśnie takich sytuacji, tylko prawda jest też taka, wbrew temu, co ten biskup twierdził, że to były sytuacje niezwykle rzadkie, chociażby jak te dwie.
Dzisiaj zostawimy tylko przy tym fragmencie pozostaniemy. Jeśli ktoś chciałby tą wspomnianą rozmowę z kapłanem, nie rozmowę, przepraszam, tylko tą moją relację i treść, tak, tego listu kapłana, tej jego relacji poznać, to oczywiście odnośnik również umieszczę w opisie filmu. Tak samo jak informację o książce, której pierwszy fragment dzisiaj Państwu przeczytałam. To na dzisiaj tyle. Zachęcam do subskrypcji, do followowania moich obu kanałów. Tymczasem życzę błogosławionego, dobrego dnia. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.